Cześć, z tej strony Ania. Dzisiaj chciałam Was zabrać na marcowy spacer po ogródeczku. Chciałam Wam pokazać, co aktualnie kwitnie, co wychodzi z ziemi. I myślę, że zaczniemy tutaj od ciemierników. One tutaj od rana mają słoneczko, więc szybko wyskoczyłam dzisiaj no w piżamie, no nie mówmy <laughs> głośno, ale chcę Wam pokazać właśnie, jak one się prezentują. Zobaczcie, tutaj taki fajny ciemiernik jaśniutki z serii Pretty Ellen. To jest taka mieszanka. Tutaj obok rośnie z tych podwójnych. Tu jest jeden. Tutaj mam drugi taki podwójny. Ten podwójny rośnie razem z takim białym w kropki, ale on nie wyszedł. Tutaj mamy kolejny ciemiernik. Też ma fajne takie, on nawet w taki fiolet wchodzi później. Bardzo ładne kwiatki. Przesuniemy się dalej. Tak wygląda Waleria. Ona już przekwitła. Tutaj mam kolejny ciemiernik. Tutaj są moje pratusie. O, w słoneczku tutaj ładnie się prezentują. I tutaj mamy ciemiernik Pretty Ellen, nie Pretty Ellen, Double Ellen Picotti. Ten to jest dopiero fajny okaz. On tutaj już przekwita, ale tutaj ma taki kwiatek, o. Bardzo ładny. Szkoda, że nie ma tych główek skierowanych do góry. Ale odwiedzają go owady. Tutaj zakwitła mi puszkinia. Niebieściutkie, takie fajne. O, piękne są. I szykuje się już narcyz Bridal Crown. Ktoś mi kiedyś pisał na Facebooku, na stronie, że raz tylko one zakwitły w jednym sezonie miała ta osoba i nie powtórzyły kwitnienia. No ale zobaczcie, ładne mają już kwiatostany, czyli będzie kwitła, a jak on fajnie pachnie.
Tutaj mamy narcyza i powiem Wam ogólnie, że słabo z narcyzami. Nie wiem, tyle miałam narcyzów powsadzanych. Słabo one u mnie w kolejnych latach rosną. Tutaj są te malutkie. Tete a tete. I tutaj kolejne narcyzy. Wczoraj dosypywałam też kamyszków na moją ścieżkę. Od razu się odnowiła i fajnie wygląda. Czerwony berberys Ruby Star. Rabatka z tulipanami, mini rabatka. W zeszłym roku te tulipany nie zakwitły, ale w tym roku widzę, że fajnie już zawiązały pąki i będą ładnie kwitły. Pokazały się też kły piwoni. Mam 3 piwonie. W sumie wszystkie 3 piwonie są bezodmianowe. Dostałam je po prostu od kogoś. Ta jest jasno-różowa, ta jest taka z ciemniejszych i pełna i tamta druga też będzie jasny róż. Tutaj mi zakwitły cebulice, one się fajnie porozsiewały. Fajny mają taki ciemno-niebieski kolor. Ciemiernik biały już przekwitł. Tutaj ma jeszcze jeden kwiatek bialutki. I tutaj otwiera się już moja Magnolia Satisfaction. Trochę wcześniej w tym roku, bo ona normalnie kwitnie w połowie kwietnia. W zeszłym roku to było chyba na początku kwietnia. A w tym roku postanowiła już, widzicie, końcówka marca. I zaczynają pokazywać kwiaty hiacynty. Tutaj taki śliczny niebieściutki. Ta prymulka po prostu daje czadu. Ona po prostu tutaj od listopada kwitnie. Ale teraz się zrobiła normalnie prześliczna.
Ostatnio dokupiłam sobie właśnie taką prymulę Valentine. Cudowna jest, ten czerwony po prostu i kwiatki takie rozetkowe. Cudo. Mam nadzieję, że to będzie wiele lat. I kolejna prymula, którą dokupiłam, Candy Frost. Też ma bardzo ładne takie potrójne kwiatki. Ale zobaczcie, troszkę mi się nie podoba to, że ma takie tutaj, no jak się rozwijają, to tak wyglądają, jakby były takie pozasychane troszeczkę. No ale jak się rozwinie, to już jest ładne. Tutaj malutka prymulka, taka różowa w pąkach. Tutaj jeszcze jedna taka uratowana z Lidla. Fajne, ma takie biało-żółte środki. Zobaczcie, co tutaj już idzie. Ślimak, szkodnik naszych roślin. I kolejna prymulka z Lidla. Tak mi się spodobała. I sobie tutaj teraz jest ze mną. A tutaj sobie rośnie taka niebieska. Też piękny kwiatek. I tutaj kolejny ciemiernik. Ten to mi się dopiero podoba. Zobaczcie, jaki ma śliczny kwiatek. I takie bardziej są skierowane właśnie, no tak w bok, ku górze, takie pojedyncze kwiatki, ale cudowny jest. Pamiętacie tego ciemiernika, którego żeśmy razem wsadzali kilka miesięcy temu? Oto on, zobaczcie. Zastanawiałam się, jaki będzie miał kolor. A on tak, z tej strony jest taki. No nie, no to już przekwit, a z drugiej strony był inny, ale myślę, że on tutaj dorówna sobie kolorem, bo to jest już, nie, no ten kwiatek się dopiero, nie, rozwinął. Tutaj jest przekwitnięty, ale on zrobił taki numer mi, że z tej strony był właśnie bardziej taki tutaj w kropki, a z tej strony był taki. Ja myślę, że taki podobny ciemiernik już mam właśnie od strony tarasowej, no ale prezentuje się on tak. No i fajny, czyli jest taki biały z różowym. Widzieliśmy już, co kwitnie, to może teraz zobaczmy, co dopiero wychodzi z ziemi. Tutaj takie malutkie listki floksów.
Tutaj mamy skalnicę Marto White. Już jest zapączkowana. Tutaj są liście kuklika. Kawałek dalej mamy sasankę. Zielone liście ostróżki. Tutaj śpi jeszcze hibiskus bagienny. Tam w oddali widzimy łubin. Się obudził fajnie, kolor ma fioletowy. Jedyny łubin, jaki mi został. Miałam kiedyś taki ładny różowy, taki łososiowy, no ale był 3 lata i później zanikł. Liczyłam ostatnio, ile będę mieć tulipanów. No i obliczyłam, że będzie prawie 100. Pojedyncze liście pousuwałam. To są tulipanki. W ogóle jest pełno liści czosnków. Tutaj mamy kolejną sasankę i hiacynty. A tutaj wyszły liście Mikołajka płaskolistnego. Sadziłam go w zeszłym roku i dopiero w tym roku będzie, mam nadzieję, kwitł. Tutaj orlik i tulipany. Aha, zobaczcie, jak ja przycięłam budleje, jak nisko. Ale one się już budzą, wypuszczają. Specjalnie je tak nisko obcięłam, bo one później takie wysokie rosną.
Ale zobaczcie, już mają nowe przyrosty. Nic im się nie stanie. Wiosną chcę mieć tutaj trochę właśnie takiego przewiewu, dlatego są tak nisko ścięte. I młode liście brunery. Zobaczcie, jak rozłazi się pysznogłówka. Tutaj są jej listka. O. Jest to ekspansywna bylina, ale warto ją mieć w ogrodzie. Fajny efekt robi. A tutaj razem z goździkiem rośnie sobie skalnica. Już zaczęła otwierać kwiatki. A obok mam małe budlejki. Zobaczymy, jak one w tym roku, na jaką wysokość w ogóle urosną, bo to są z tych właśnie niższych odmian. Bergenia sercowata Shoeshine. Zobaczcie, tutaj ma już swoje kwiatostany. I kalina N. Russell już w pąkach. A tutaj jeszcze Wam pokażę moje skrzynki. No na razie nic się tutaj za wiele nie dzieje. Tutaj mamy rzodkiewkę, coś tam wyszło, ale ja do rzodkiewki nie mam szczęścia. No i mało kiedy mi wychodzi. Zawsze idzie w liście. I tutaj obok cebula dymka. Już puszcza szczypior. Kolejna pysznogłówka. Kawałek dalej hiacynt i rozchodnik i jego różyczki, kapustki takie małe. Jak widzicie, wszędzie są liście czosnków i już tulipany powychodziły. I tutaj liście floksa Noralej.
A do góry mam porzeczkę czerwoną. Tutaj agrest czerwony. Już ma tutaj owocki. I malutkie kuleczki. Najpierw kwiatki, później z tego będą owoce. A tutaj zobaczcie, jak wystrzelił już klematis. Jakie już ma przyrosty. To jest ta róża, którą przecinaliśmy ostatnio. Ale pojawiły się już mszyce. I tutaj też już klematisy ładnie wypuściły nowe przyrosty. I to by było dzisiaj na tyle. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiejszy spacer. Proszę o kolejne subskrypcje kanału, o polubienia filmików. Nie zapomnijcie dzisiaj przestawić godziny. Przestawiamy zegarki o godzinę do przodu z drugiej na trzecią. Jutro mamy dłuższy dzień. Trzymajcie się. Do zobaczenia.